To jeden z najbardziej szokujących, zaskakujących transferów w letnim okienku transferowym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To znaczy, moi drodzy, ja kręcę to w piątek, ten film powstaje w piątek, więc jeszcze nie ma oficjalki, ale pewnie jak wy go oglądacie, to bardzo możliwe, że już widzicie Casemiro szeroko uśmiechniętego w koszulce Manchesteru United, bo właśnie o ten transfer mi chodzi. O przejście Brazylijczyka z Realu Madryt do Manchesteru United. I wiem, że wiele osób zadaje sobie pytanie, po co mu to? Po co Casemiro transfer do Manchesteru United? To pozwólcie, że dzisiaj ja zabawię się w adwokata, polskiego adwokata Casemiro i będę starał się wytłumaczyć ten transfer, ten ruch transferowy Brazylijczyka. O co może chodzić? Po co mu ten transfer do Manchesteru United? Ano według mnie po to. Pieniądze. Ha! Zaczynamy od razu z grubej rury. A co ja się tam będę? Wiem, że dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, ale ja nigdy nie mówiłem, że jestem dżentelmenem. Nie ukrywajmy, jednym z głównych powodów, dla których Brazylijczyk zamienia Madryt na Manchester, są właśnie gigantyczne zarobki. Na Old Trafford dobrze wiedzieli, że do wyrwania Casemiro z Realu potrzebny będzie kosmiczny hajs. Naprawdę kosmiczny. A że United do biednych nie należy, to zaserwowali Brazylijczykowi taką sumkę, że głowa mała. Dziennikarz Nicolo Schira twierdzi, że to ma być nawet osiemnaście milionów euro za sezon. Jakiś obłęd. Oczywiście sumka jest w brutto, na rękę Casemiro dostanie coś w okolicach dziesięciu milionów, ale to i tak podobno jest dwa razy tyle, ile dostawał w Realu. Taka kasa niejednego by skusiła. Pieniądze dla Realu. Królewscy za Brazylijczyka mają dostać sześćdziesiąt milionów euro plus dziesięć milionów zapisanych w zmiennych. Czyli do ugrania jest grube siedemdziesiąt milionów za trzydziestoletniego piłkarza. To naprawdę robi wrażenie. Może teraz niektórzy się ze mną nie zgodzą, ale wydaje mi się, że Casemiro, który przecież jest mocno zżyty z Realem, spędził w nim tyle lat, przeżył tyle pięknych chwil, też w jakiś sposób kierował się dobrem klubu. To znaczy uznał, że jeżeli faktycznie ma opuścić Madryt, to tylko w sytuacji, gdy oferta będzie świetna zarówno dla niego indywidualnie, jak i dla całego klubu. I nawet jeśli niektórzy twierdzą, że Real nie potrzebuje tej kasy, bo przecież oni pieniądze mają, come on, to jest biznes. Są oferty, których po prostu się nie odrzuca. I nawet jeśli faktycznie oni w tym momencie jakoś wyjątkowo tej kasy nie potrzebują, to przecież już za chwilę sytuacja może się zmienić. Trzeba będzie wzmocnić którąś pozycję albo przeprowadzić jakiś kolejny galaktyczny transfer. Może jeszcze nie w tym okienku, bo już jest późno, ale już na przykład zimą albo latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kto wie. Wydaje mi się, że Perez naprawdę nie będzie płakać z tego powodu, że jego sejf będzie pełny.
Długość kontraktu. I to jest kolejna ciekawa sprawa, bo według przecieków Casemiro z Czerwonymi Diabłami podpisze czteroletni kontrakt z opcją przedłużenia jeszcze o jeden rok, czyli naprawdę długa umowa. Przypominam, że mówimy tutaj o zawodniku, który ma już trzy dychy na karku. Wiadomo, nie jest to emeryt, ale dostając pięcioletnią umowę w Manchesterze ubezpiecza się na przyszłość. Nie jest powiedziane, że on ten kontrakt od A do Z wypełni i że tyle czasu faktycznie spędzi w Anglii. Ale zabezpieczenie jest? No jest. A to jest bardzo ważne, żeby gdzieś z tyłu głowy mieć to, że nie musi się człowiek martwić o przyszłość. Nowe wyzwanie. Tutaj, moi drodzy, sytuację Brazylijczyka można troszeczkę porównać do tego, co obserwowaliśmy w momencie transferu Roberta Lewandowskiego. Polak swój czas w Bayernie wykorzystał na maksa, zdobył całą masę trofeów i potrzebował zupełnie nowego impulsu. Podobnie może być właśnie z Casemiro. Przypomnę tylko, że z Realem zdobył pięć razy Ligę Mistrzów, trzy razy Mistrzostwo, do tego raz Puchar Hiszpanii, trzy razy Superpuchar Hiszpanii, trzy razy Superpuchar UEFA i na koniec jeszcze dorzucę trzy klubowe Mistrzostwa Świata. Matko, ten gość zdobył absolutnie wszystko. Tego nikt mu nie zabierze. W Madrycie jest od dwa tysiące trzynastego roku z małą przerwą na wypożyczenie do Porto. To prawie dziesięć lat. Pewnie w budynku klubowym zna każdy korytarz, każdą osobę. Najwidoczniej uznał, że trzeba się pożegnać i jednak jeszcze przed emeryturą spróbować czegoś innego. Zupełnie nowego wyzwania. Zresztą ja się tutaj produkuję, a przecież oficjalnie powiedział to na piątkowej konfie Ancelotti. Premier League. Wielu twierdzi, że to najlepsza liga świata, że prawdziwy kozak po prostu musi spróbować klimatu angielskich boisk, że musi poczuć tą wyjątkową atmosferę. Tutaj gra potrafi być nieprzyjemna, twarda, ale przecież Casemiro też dał się poznać jako gość, który lubi czasami podostrzyć, potrafi wyciąć. Zresztą raz przekonał się o tym nawet sędzia. Brazylijczyk jest nieustępliwy, w środku pola nie odpuszcza, a tutaj też takich nie brakuje. Ale przecież Premier League to nie tylko to, nie tylko siła fizyczna i ostra gra, to również piękno. Tacy rywale jak Liverpool, Manchester City, Chelsea, Arsenal, tutaj w każdej kolejce znajdzie się jakiś hit. Walka o mistrzostwo też potrafi być zażarta i nieprzewidywalna. Tu nie wszystko sprowadza się tylko do wyścigu dwóch, Realu z Barsą i ewentualnie włączenia się Atletico. No i kibice. Tutaj, w Anglii, jak cię pokochają, to za chwilę na trybunach masz piosenkę na swoją cześć. Jest w tym wszystkim magia. Magia angielskiego futbolu. Po prostu. Manchester United.
Wiem, że teraz Czerwone Diabły przeżywają kolejną odsłonę swojego wielkiego kryzysu. Ale umówmy się, Manchester United to nadal wielka firma. Nawet jeżeli obecnie w tej firmie tymczasowo zabrakło prądu i z sufitu sypie się tynk, to jest to wielka historia, wspaniali, oddani kibice na całym świecie, których napędza wiara w lepszą przyszłość. A ona dla Czerwonych Diabłów w końcu przyjdzie, bo siedzenie w głębokiej dupie nie może trwać wiecznie, umówmy się. Te lepsze czasy przyjdą. Nie wiem kiedy, ale może właśnie w trakcie trwania tego pięcioletniego kontraktu Casemiro. Może ten transfer to jedna z tych jaskółek zwiastujących coś nowego, lepszego. Nie wierzę, że Brazylijczyk zdecydowałby się na opuszczenie Realu, gdyby nie wierzył w projekt pod nazwą Odbudowa Wielkiego United. Czy byłby tak w tym wszystkim wyrachowany, że poszedłby do Manchesteru z myślą: dają dobrą kasę, to idę, a reszta to mnie tam nie interesuje? No nie, no nie chce mi się w to wierzyć. Po drugie, to Manchester United, a nie jakiś tam przeciętny klubik z Anglii, który nigdy nic wielkiego nie ugrał. To nadal marka. Troszkę mocno przykurzona, ale wciąż u wielu wywołująca szybsze bicie serca. Varane i Cristiano Ronaldo. I tak na koniec pół żartem, pół serio, jak przenosić się do nowego klubu, to najlepiej do takiego, gdzie są znajome mordeczki, prawda? Zawsze tak jakoś raźniej. Z Varanem Casemiro rozegrał dwieście trzy mecze, a z Cristiano sto dziewięć meczów. A teraz może ich być jeszcze więcej. To znaczy chyba, że Cristiano jednak się wypisze przed końcem okna transferowego i pójdzie szukać szczęścia gdzieś indziej. W każdym razie w czerwonej części Manchesteru mamy taką małą reaktywację Los Blancos. Kto by o tym pomyślał, co? Jestem mega ciekaw tego transferu Casemiro do Manchesteru United. Jestem ciekaw, jak on sobie poradzi na boiskach Premier League w tej drużynie, która wydaje się być, no rozkładać się od środka. Tam atmosfera naprawdę jest daleka od idealnej. I jestem bardzo ciekaw, czy to przyjście Casemiro do klubu z Old Trafford będzie miało jakiś wpływ na Cristiano Ronaldo i na jego decyzję o odejściu ewentualnym z Manchesteru United. Czy może widząc, że do klubu zawitał jego stary znajomy z Realu Madryt, może mu się coś zmieni? Może będzie chciał jednak zostać w Manchesterze? No zobaczymy, tylko czy ktoś go w tym Manchesterze będzie chciał po tym wszystkim, co Cristiano Ronaldo odwalał w ostatnich dniach. No zobaczymy. W każdym razie okienko transferowe wchodzi w decydującą fazę. Tu już zostało naprawdę kilka dni i kluby z tych najważniejszych lig muszą się śpieszyć w ewentualnym kupowaniu i sprzedawaniu zawodników. No będzie jeszcze ciekawie na pewno. No, Ja liczę na chociażby transfery jeszcze jakichś polskich zawodników, prawda? W każdym razie, jeżeli będą jakieś duże transfery, będzie się działo, to możecie być pewni, że usłyszycie o tym na tym kanale. Dlatego zachęcam do zostawienia łapek w górę, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Dziękuję za te wszystkie suby, które ostatnio wpadły. No i walnijcie tam w ten dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tym, co powstaje na tym kanale. A już dzisiaj dziękuję za uwagę i lecę. Lecę znowu się napić, bo słuchajcie, jest tak ciepło, że padam. Pa! Widzimy się, do zobaczyska.